No cześć widzu, ja cię serdecznie witam. To kolejny odcinek kariery Jose Mourinho w Fenerbahce. Mam nadzieję, że będziesz oglądał z radością. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i zapraszam oczywiście do partnerów kanału. Linki do nich znajdziesz rzecz jasna na dole w opisie. Tymczasem my, słuchajcie, rozpoczynamy kolejny co? No dzień w tym świecie, w świecie, w którym naprawdę to Fenerbahce wygląda dobrze. Patrzymy sobie na Başakşehir, zespół, który próbuje nam stanąć na drodze po mistrzostwo, ale tak oni sobie próbują, próbują od jakiegoś czasu i to próbowanie, no właśnie, nie do końca im idzie. W tym meczu, słuchajcie, nie zagra nasz podstawowy środkowy obrońca, to jest jedyna zmiana, którą robimy, bo zespół jest mocno pokiereszowany. Wiem, jak wyglądał oczywiście też Emre Can, ale ja specjalnie go trzymam, bo on przed kolejnym meczem będzie zawieszony, a zależy mi na morale naszego kapitana, żeby ten czuł, że gra. I to było naprawdę ważne. Ünder, pracuj dalej nad sobą. Dubois dostaje propozycję transferu do Feyenoordu. A bo my przecież z nim przedłużyliśmy kontrakt, tak? To przecież nie będziemy jej akceptowali, bo byłoby to głupie. W sensie nie byłoby to głupie finansowo i byłby to świetny ruch, natomiast no jak go przedłużyłem, to na razie go nie chcę sprzedawać, tak po prostu. Więc usuwamy go z listy transferowej i on na razie sobie z nami zostaje. Tymczasem my szykujemy się do starcia z Porto, przy którym mam ogromną nadzieję, że nie zostaniemy, że zostaną zawieszeni Soyuncu oraz Can. Jest to dla mnie istotne, bo oznacza to, że ci dwaj zawodnicy mają czerwone kartki i spoko, bo inaczej to z Soyuncu stało się coś bardzo złego. Patrzymy Emre Can czerwona i patrzymy Soyuncu czerwona. Więc bardzo mnie to cieszy, więc tutaj zmiana, tutaj zmiana, tutaj zmiana również. Jeżeli chodzi o podstawowy skład, to w nim wyjdzie sobie... No Muldur chyba właśnie, no bo nie wiem, kto inny ma wyjść. No wydaje się, że Muldur wyjdzie. Zatem Muldur zagra, Livakovic zagra, reszta składu pozostaje prawie bez zmian, bo jeszcze trzeba tego Emre Cana wyrzucić. No i tu Cengiz Ünder dostaje szansę. No to co, jesteśmy gotowi. Pierwszy mecz na Estádio do Dragão. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać, ale to jest ciężki rywal. Natomiast wygrywamy jedną bramką. Uzun oraz Enes Unal. No ci piłkarze pokazują, że naprawdę mają tę jakość, że naprawdę potrafią strzelać gole i jestem z tego powodu bardzo zadowolony, jak to działa. Szykujemy się na starcie, rzecz jasna, w lidze tureckiej teraz. No co istotne, wreszcie Emre Can będzie mógł tutaj wrócić, więc zagramy sobie... No nie, właśnie nie Emre Canem, bo tam mamy na nim dobre treningi, więc tego nie trzeba robić, dlatego tutaj w związku z tym zagrać może w środku obrony. Muldur, proszę bardzo. Czy chciałbym zrobić jeszcze jakąś zmianę? No tutaj jeszcze.
Ten Carvalho teoretycznie może, no to niech zagra. No to jest słabo broniący zawodnik, realnie, ale niech zagra. I na ataku zrobimy zmianę, no tak średnio bym powiedział, no zrobimy zmianę. Unal odpocznie, Yilmaz wejdzie sobie tutaj, ale to nie ten Yilmaz z Juventusu, tylko ten nasz wychowany. Szymański, Arda Güler, Kukcu, Szymański, Mert. Fajnie, fajnie. Cieszę się, słuchajcie, że tutaj tak dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o ten nasz zespół, bo naprawdę dajemy radę. Jestem bardziej niż zadowolony. Gramy teraz na naszym obiekcie, słynnym stadionie Fenerbahce, który nazywa się Waldstadion według gry, ale tak zupełnie na poważnie, słuchajcie, no mam nadzieję, że uda się wykorzystać to wsparcie kibiców, które będzie niewątpliwie ogromne, jak to zwykle u nas, i wygrać w kolejnym jakże istotnym starciu. Dwóch zawodników mamy mocno zmęczonych, czyli Chana i Kadioglu, natomiast no nie chciałbym wykluczać tak podstawowych piłkarzy dla tej drużyny i oni zagrają i w tym meczu wygrywamy 3-1 po bramce Szymańskiego i dwóch trafieniach Enesa Unala. No jestem mega zadowolony z tego, słuchajcie. To jest naprawdę piękna sprawa, to co udaje nam się tutaj osiągnąć i patrzymy dalej, jak się to będzie prezentowało już w kolejnym starciu z Hataysporem. No bo bardzo mi zależy, żebyśmy wreszcie złapali jakiś rytm odpoczynku też troszeczkę, bo tutaj się podziały złe rzeczy, jeżeli chodzi o nasze fitnessy. Zagra sobie tu sorry, ale Soyuncu, bo Chan musi się wreszcie odkręcić. Tu sobie zagra Dubois. Niby jest zmęczony, ale da radę. Muldur my G, ty też grasz w tym meczu, zapraszam cię. Dobra, więc tak to wygląda. Skoro jest Muldur, jest Dubois, no to niech zagra sobie tu Dubois, a tu zagra Muldur, tu zagra sobie Sebek Szymański, Chingis, Yildiz, a, bo ten jest Yildiz, a tamten jest Yilmaz, tak? Więc mi się pomyliły nazwiska trochę, ale nieważne. Ważne jest to, czy ma tu zagrać Ruiz. Zagra Ruiz. Dobra, jesteśmy w takim razie gotowi. Zobaczmy to spotkanie. Wygrany 3-0. Soyuncu, Unal, piękna sprawa. Jak to chodzi, jak to gra, panie i panowie, jak to wygląda. Po prostu super. Zespół, bo tutaj potrzebuję jednej rzeczy, a mianowicie where are you, my G? Jest tutaj Kukcu, plan rozwoju, bo tu już masz wysoką, masz. No to teraz chciałbym, żebyś miał tu wysoką. Pyk. Więc tu sobie działamy z nim. Czy ktoś coś się tu zmienił? Rozwój, tu się zmienił, pyk. Środkowy pomocnik defensywny. Zobaczcie, jak się chłop rozwija. Zobaczcie, jak tu pracuje w każdym kierunku. To jest nasza taka defensywna zapchaj dziurka, no. Co wam mogę powiedzieć? Tak to wygląda. Natomiast jakoś to działa, jakoś go można rzucać wtedy dzięki temu na każdą pozycję.
Jestem zadowolony, że mamy tego gościa. Koniec końców w tym sezonie zagrał w 10 spotkaniach, czyli naprawdę nie najgorzej. Carvalho w ogóle jest u nas wypożyczony na 2 lata, sobie przypomniałem. To jest niesamowite. Rób przechwytującego pomocnika w takim razie. No nie, no dobrze, dobrze. Fajnie się to wszystko prezentuje. Patrzymy sobie także do naszego biura. Dostajemy kolejną nagrodę dla menadżera. Guilherme Gomez jest w szczytowej formie. No na pewno nie dostanie szansy. Tymczasem my szykujemy się na spotkanie z Trabzonem, a na horyzoncie już tam majaczył Juventus, z którym oczywiście nie będzie to łatwy mecz. W tym spotkaniu pierwszym wygraliśmy 1-0, no ale oczywiście my chcemy obronić tutaj to trofeum, więc mam nadzieję, że będziemy w stanie pokazać się z trochę lepszej strony i wygrać, znaczy może nie z trochę lepszej, po prostu, że będziemy w stanie wygrać drugi mecz. Robimy tutaj parę zmian. No i z braku laku, no, bez przesady. Tak zrobimy. Cyk. Cyk. Okej, i cyk i cyk. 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 No i mimo wszystko ten Emre Can musi zagrać, bo to, no musi. Dobra, gramy na wyjeździe i wygrywamy. Szymański oraz Uzun strzelają dla nas gole. Fajnie, no ten Uzun to jest naprawdę taki ziomek. To jest taki piłkarz. Piękna sprawa, piękne wyniki, no po prostu wszystko układa się fenomenalnie. Nagroda z turnieju, super rzecz. Natomiast my musimy, słuchajcie, przy tym natłoku spotkań i widocznym już naprawdę zmęczeniu zdecydować się na to dla wyjściowych graczy, bo oni muszą trochę podpoczywać, bo serio, nie, serio tutaj naprawdę mamy problemy momentami, żeby to jakoś sensownie i jakościowo wyglądało. Zatem jesteśmy gotowi na to starcie. Tutaj oczywiście zmiany są potrzebne. Emre Can wydaje mi się, że do kolejnego meczu powinien podejść już w odpowiednim stanie wypoczęcia, zatem tutaj może zagrać, bo i tak się jakby zregeneruje po tym starciu. Tymczasem patrzę na panów tutaj i tak to wygląda, więc wszyscy powinni być w takiej dyspozycji, nawet jeżeli troszeczkę się tutaj zmęczą. W tym spotkaniu z łatwością wygrywamy 4-0. Yildiz, Szymański, Anguissa, Szymański. No pięknie, fantastycznie. Więcej tych trafień od Kukcu można by było zobaczyć. To by było naprawdę coś, co mnie ucieszy, bo no jednak ten zawodnik był gigantyczną inwestycją. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to była inwestycja zła, bo te oceny są ok, chociaż statystyki absolutnie go nie bronią. Ani asysta, ani ten. No na razie nie jest to upgrade chyba, jeśli chodzi o cenę względem Freda, mam wrażenie. Natomiast, no oczywiście nie porównujemy tych zawodników o tyle, że ci zawodnicy, że no Fred to jest jednak piłkarz, znaczy Kukcu to jest piłkarz, który jest w stanie grać jeszcze przez wiele, wiele lat, no a Fred już był u schyłku swojej kariery. Dobrze, chciałbym z tobą porozmawiać na temat przedłużenia. Nie mogę. No to czemu mi jęczysz, że chcesz, żebyśmy przedłużyli kontrakt, jeżeli ty nie chcesz ze mną rozmawiać? No właśnie, no i tyle z tobą roboty. Dobra, patrzymy na starcie z Juventusem, patrzymy na kadrę Juve. Araujo, De Jong, Giallo, Cole, no powiem szczerze. Gabri Veiga, okej. Jest Alejandro Balde tam, ale realnie, mimo obecności Vitora Osimhena, <laughs> ciekawe, my mamy lepszy skład. Jeżeli chodzi o ceny ogólne, jestem przekonany, że jakbyśmy poszli, wiecie, pozycja za pozycję, we can go band for band, to my mamy lepszy skład. No i niestety nie byliśmy w stanie udowodnić tego w pierwszym meczu. Dla nich Busio otwierał wynik, dla nas Enes Unal w końcówce doprowadzał do wyrównania. No wszystko rozstrzygnie się na stadionie Juve, co bardzo mnie martwi. Tymczasem my szykujemy się na spotkanie z Kasim Papasa. Dobra, nieważne. Ważne jest to, żebyśmy dobrze wyszli na ten mecz i żebyśmy dobrze ułożyli sobie kadrę. No i tu z odpoczywaniem robi się problem, no bo wtedy wypadną nam lekko z sharpnessów niektórzy zawodnicy, ale wierzę, że mimo wszystko jakoś tam się da nam to poukładać. Więc tu Müldür, chociaż wolałbym Soyuncu i zagra Soyuncu, mimo zmęczenia też chodzi po prostu troszeczkę o wybieganie paru minut. Yilmaz tak naprawdę jest G. Zatem zobaczmy, jak to będzie wyglądało w tym meczu wyjazdowym. Remisujemy 1-1. Uzun ratował nas w 89 minucie, słuchajcie. A każdy taki mecz jest ratowaniem nas też przed pierwszą klęską od niepamiętnych czasów. I to dosłownie niepamiętnych czasów, bo jeśli chodzi o ligę, to nasz zespół niepokonany jest od spotkań 29 plus cały zeszły sezon. Jakby my tu stworzyliśmy coś niesamowitego. Oczywiście każda seria kiedyś się kończy i kiedyś porażka musi przyjść, co jest wiadome, natomiast nie zmienia to faktu, że to, co tutaj zrobiliśmy, przynajmniej na razie, to jest coś niesamowitego. Dobrze, skład jest gotowy, wypoczęty, pewny siebie, zwycięski. Niestety nie. Dla nich Levi Colwill i De Jong. Oni oddali dwa strzały. Nie wierzę, żeby ten Juventus był lepszym zespołem niż my.
No jest to niewiarygodnie bolesne, no. Jest to niewiarygodnie bolesne, ponieważ mamy stworzony zespół. No wiemy jaki, no widzimy tę drużynę. No wiemy, jak to wygląda. No widzimy, co oni są w stanie robić. Wiecie, jakby ja wiem, że ten Galatasaray to nie jest drużyna najmocniejsza na świecie, ale jeżeli my jesteśmy w stanie nimi wytrzeć podłogę w bezpośrednim starciu chyba 5-1 i udowadniać im swoją wartość i jakość tydzień w tydzień, nie przegrywając od ponad 70 chyba już spotkań, no to coś jest na rzeczy, no. A w Europie nie jesteśmy w stanie zrobić nic. No jest to coś naprawdę mega irytującego. Yüksek dostał propozycję z innego klubu, więc ten zawodnik raczej no, już wypada tutaj z możliwości przedłużenia na pewno nam. Bo jeszcze liczyłem, że może się odbrazi do końca sezonu, ale tak nie jest, więc odejdzie on do Holandii. No dobrze, no niech odchodzi, słuchajcie, no jakby nie jest to dla mnie wielki problem. Natomiast no wielkim problemem jest ta nasza europejska niemoc. Ja serio uważam już w pewnym momencie, że jest to tylko i wyłącznie warunkowane tym, jak się odpali coś w grze. I albo się odpali dobrze, albo się nie odpali dobrze, bo no nie powiecie mi, że to nie jest kadra na wyjście z grupy Ligi Mistrzów, nie powiecie mi, że to nie jest kadra, no przegrywamy pierwsze starcie w końcu, nie powiecie mi, że to nie jest kadra na pierwszy, na ten, na Jezus Maria, na co, na przejście dalej w Lidze Europy, no. Nie uwierzę w to. No to po prostu w to nie uwierzę, no. Mamy taką ekipę, że to jest głowa mała. Dobra. Gramy w półfinale, trzeba się spiąć, żeby udowodnić swoją wartość tutaj. Zobaczymy w takim razie ten Besiktas, jak to będzie wyglądało. Parę zmian oczywiście się pojawi, bo tak, tu zagrasz sobie ty, tu zagrasz sobie Soyuncu. Dalej chciałbym, żeby tu wystąpił Ünder, Yildiz oraz bardzo mi zależy na Yilmazie, Ruiz, Muldur. Więc trochę zmian jest oczywiście, jakby absolutnie nie mówię, że nie. Natomiast ogólnie trzeba przyznać, że jest to drużyna cały czas mocna. Mam nadzieję, że zwycięska. No i wygrywamy 3-0, nie? To jest ten najmocniejszy zespół, nasz rywal, nie, jeszcze jest Galatasaray. No. No ale to tak, no. My już teraz nad Galatasaray mamy 10 punktów przewagi. Więc o czym my mówimy w ogóle? Dobra, prognozy nie są obiecujące, tak. No ja zdaję sobie sprawę z tego. No i dla mnie ta Europa też jest rozczarowaniem, byczku. No co ja ci mogę powiedzieć, prezesie, no? Co ja ci mogę powiedzieć? Też tak mam, no. Mam tak samo jak ty.
Wygrywamy z Trabzonem 3-1. Arda Güler, Enes Unal, Arda Güler. Arda Güler w ogóle fajnie wypada na tej dziesiątce, bo zobaczcie, że nie ograniczyło nam to w ogóle ruchów Szymańskiego, jak spojrzymy. No bo to jest nadal świetny sezon, to jest jego najlepszy sezon w dotychczasowej karierze chyba już. 20 goli, 12 asyst. A w dodatku jeszcze ten zawodnik zwolnił miejsce Ardzie Gülerowi, który ma już 7 na 7, tak? Uzun też idzie fantastycznie, Enes Unal bardzo dobrze działa. No ten Kukcu, muszę powiedzieć, że na razie price tag chyba go troszeczkę przycisnął, no bo koleżka, no nie ukrywam, mocno rozczarowuje i trzeba sobie to jasno powiedzieć, że ten zawodnik, który miał być tu ostoją tej ekipy, który miał być mocą tej drużyny, no takim piłkarzem zwyczajnie nie jest. No dobra, szykujemy się w takim razie do kolejnych zawodów. Mam nadzieję kolejnego łatwego zwycięstwa, tak też się dzieje. Uzun strzela Arda Güler także wpisuje się na listę strzelców, więc ci, których wyróżniałem przed chwilą, śrubują dalsze rezultaty, więc jest to naprawdę fajna sprawa. Gramy teraz z Besiktasem, potem gramy z Besiktasem, tak dla odmiany. Tymczasem to jest starcie ligowe, ale z drugiej strony w pucharze to my ich pyknęliśmy też ładnie, 3-0 było, tak? No to tu możemy sobie zagrać tak i tam sobie zmienimy. No 3-0 tu wygrywamy. Kukcu wreszcie też strzela, się budzi, więc fajnie. A chłopaki jakby raz nie dostali, to mają szansę jeszcze drugi raz dostać. No to zobaczmy w takim razie, jak to będzie wyglądało. Okej. Patrzymy sobie na to starcie, patrzymy sobie na nasz składzik, więc tak, Soyuncu, Müldür, panowie, zmieńcie się tutaj. Dalej obserwujemy Dubois na prawej stronie, dodatkowo damy szansę oczywiście Ruizowi, Carvalho, Yilmaz, ale nie Yilmaz do końca, tu oczywiście Yildiz, no i gdzie jest Ünder? Tu jest Ünder. W ten sposób, panowie. No i tu. No i co, chyba let's go, nie? Chyba let's go, patrzymy na rolę Soyuncu. Chociaż nie, Muldur jest tu najdłużej, ale Szymański jest prawdziwym liderem tego ekipazu, więc gramy w tu i ten mecz przegrywamy 1-2. Och nie, no przegraliśmy, ale gramy dalej. No i co ja mogę powiedzieć? No to jest przecież tak easy robota w tej Turcji. No i kurczę, no i to mnie drażni, nie? Że ta liga tak naprawdę nie jest dla nas do końca wyzwaniem. No bo co, z Besiktasem, dobra, no teraz przegraliśmy, no ale wygraliśmy z nimi w dwóch kolejnych meczach 6-0 w dwumeczu, nazwijmy to. No tutaj można by było dołożyć, czyli to by było 7-2 w trójmeczu.
No to czuć dysproporcję, prawda? No i co? Kończą się oczywiście wypożyczenia. Jeżeli chodzi o Ruiza, nie mamy możliwości wykupienia go. I nawet nie wiem, czy bym chciał, bo lekko wskoczyła mu wartość. A to jest taki, no to jest też 31-letni pomocnik, więc podobnych piłkarzy możemy sobie wypożyczać też cały czas, bo to Paris Saint-Germain między innymi jest dla nas taką kopalnią. No to co, szykujemy się do tego starcia kolejnego. Wiesz co, ziomal, a weź se zagraj w lidze meczek. Nie chciałbyś w lidze pokopać? Zobaczmy. W tym spotkaniu wygrywamy 2-1. Z rezerwowym bramkarzem sobie wskakujemy i robimy robotę. Więc też ten zawodnik myślę, że jest zadowolony z tego, że w tym sezonie troszkę więcej razy partycypował, jeśli chodzi o rozgrywki ligowe, znaczy w ogóle o granie w piłkę. No i ile tych spotkań nam w ogóle tutaj jeszcze zostało? Mamy raz, dwa, trzy i puchar. No to mistrza już mamy oczywiście. 100 punktów nie zrobimy. Było blisko, no ale ta jedna porażka. Natomiast no my po prostu miażdżymy tę ligę, no. Jakby chciałbym udawać, że jest inaczej, ale my miażdżymy tą ligę. To, co my tutaj robimy, to jest aż nieprzyjemne. No, zobaczmy tabelę. Zobaczmy, słuchajcie, kolejny mecz. Patrzymy sobie na skład rywali i myślimy sobie, ej, fajny skład, nie? Znaczy, fajna drużyna. Wystawmy sobie na prawym skrzydle naszego juniora, a że Emre Can w tym sezonie strzela mniej niż do tej pory, to niech wyjdzie sobie na ataku. Wychodzimy w tym meczu i remisujemy, no niestety bez bramki Emre Cana, ale ziomal zagrał na 6,1, czyli w sumie nie zagrał chyba najgorzej w tej ofensywie. W sensie jak na środkowego obrońcę. No ale my możemy sobie robić takie rzeczy już w tym momencie, nie? W sensie my możemy nie pojechać na te kolejne spotkania i tak mamy ligę wygraną. Jakbyśmy dostali walkowery po 3-0, no bo na tym polega walkower, to i tak mamy tę ligę wygraną, nie? No to o czym my w ogóle mówimy? Kolejne spotkanie, kolejne zwycięstwo. Uzun. U nas piłkarze się ścigają po to, o to, kto będzie miał, ilu będziemy mieli piłkarzy z 20 golami w sezonie, nie? No to jest po prostu absurd. Gramy teraz w finale i powiem szczerze, i to nie jest jakby wyraz mojej jakiejś tutaj... Ale wiecie co, bo chciałem powiedzieć, że nie jest to wyraz mojego braku szacunku i zagramy sobie naszym rezerwowym bramkarzem, ale wydaje mi się, że na finał wyjdzie sobie Liwakowicz. Jakby podnieśmy jeszcze raz to. Jakbyśmy mieli Ligę Mistrzów i grali, czy tam na przykład w finale Ligi Europy, to wtedy bym temu drugiemu dał. Tutaj gramy w ten sposób i ten mecz wygrywamy. Tym razem bez karnych, ale była dogrywka. Uzun i Szymański. 3-1. No. Mamy kolejny dublet. Mamy kolejny dublet, no muszę powiedzieć, że to jest naprawdę niesamowite, jak my tę ligę po prostu rozgrywamy. No. Statystyki zawodników. 20, 20, 20. W sensie no 20, wiadomo, że więcej niż 20, ale chodzi mi o sam fakt. Double, double, nie?
To takie rzeczy, to jest... Takiej dominacji my nie mieliśmy nigdy. Powiem szczerze. Ciężej było tym Rakowem niesamowitym naszym niż tym Fenerbahce. Zobaczmy asysty. 13, 13, 10, 8, nie? 13 asyst dał nasz boczny obrońca kolejny sezon z rzędu. No niesamowite to jest. To, co my tutaj robimy, jest niesamowite. Co więcej, większość tych ziomali, jak w zasadzie nie każdy, to są goście zadowoleni z pieniędzy, które zarabiają. No. Szymański jest niezadowolony, ale tu możemy zlecić przedłużenie i myślę, że będzie zaraz. No jest zadowolony. A ja z nim przedłużyłem, będzie trzeba jeszcze raz z nim przedłużyć. Bo ja z nim przedłużyłem teraz, a on w przyszłym sezonie ten, ja nie zauważyłem tego. Dobra, ale to nie jest jakiś wielki problem, to w przyszłym sezonie jakoś w trakcie będzie można go złapać. Słuchajcie, no... Ja jestem w takim momencie, w którym ja trochę nie wiem, co ja mam wam powiedzieć, bo osiągamy trzeci dublet z rzędu. W zeszłym sezonie było bez porażki, w tym sezonie trochę gorzej, bo jedna porażka. No patrzymy na oceny naszych zawodników. No i tak naprawdę powinniśmy możliwe, że analizować tylko rozgrywki Champions League i wtedy dostalibyśmy jakieś informacje głębsze może, czemu ten, ale z drugiej strony, no zobaczmy sobie Liwakowicza, no może on trochę na przykład zawiódł w grupie, no ale co nie zmienię bramkarza, co ma 90 oceny ogólnej praktycznie, bo może troszeczkę lepszy będzie, nie? No bo ciężko, żeby był dużo lepszy niż ten, który no wygląda niesamowicie, no. Nie wiem, naprawdę mam duży problem, co my dalej powinniśmy zrobić w tej karierze, bo też jak patrzę na tę drużynę, jak patrzę na te oceny ogólne, to my zbudowaliśmy tutaj arcypotężne ekipazo, nie? Jedyną sensowną opcją, jaką widzę, to to, żeby kolejny sezon tej kariery był sezonem ostatnim. Rozegranym też bardzo szybko, myślę. Z dokoptowaniem tutaj jeszcze jednego może topowego zawodnika, czyli po prostu pójdziemy prawdopodobnie po Hakana. Tak, prawdopodobnie jutro zobaczycie ostatni odcinek tej serii, kiedy to po prostu dodamy zawodnika i przesymulujemy sobie całość i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No bo co ja tu więcej mogę zrobić?
No, niesamowite to jest, po prostu niesamowite jest to, że po raz kolejny pojedziemy tym autobusem z dwoma pucharami, nie? To jest 6 trofeów zdobytych przez 3 lata przez Jose Mourinho. No przecież to jest coś niesamowitego. I też nie było ani momentu drżenia, wahania o wynik w lidze. To po prostu była jazda z ligą. Niesamowite. No, jedyne co to boli, ta Liga Mistrzów. No, to boli. To jest wielki wyrzut sumienia, taki wyrzut sumienia. No, to jest wielkie takie niezaspokojenie i to jest duży ból. Ligę Mistrzów wygrywa Borussia Dortmund. No a my kończymy. Kończymy po raz kolejny ten sezon z naprawdę no fantastycznym wynikiem. No co ja mogę wam powiedzieć? Więc mam być niezadowolony, że zrobiliśmy dublet. Też ja nie mam sobie nic do zarzucenia, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów czy Ligę Europy. No starałem się, żebyśmy wyglądali tam jak najlepiej, jak najmocniej. No nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Poza tym, że widzimy się już w kolejnym odcinku, a za dziś bardzo wam dziękuję.